Dzień dobry, nazywam się Agata Chorążewska, działam jako agent nieruchomości w firmie Nowak Estate z Krakowa. A teraz przyniosę Ciebie do miasta aniołów, do historycznej Lanckorony z czternastego wieku. Spaceruję właśnie po rynku tej zabytkowej miejscowości, kiedyś znanej z bogatych terenów łowieckich,
Odwiedzanych przez królów zasiadających na Zamku Królewskim na Wawelu.
Jest to miejsce coraz bardziej popularne na weekendowe wypady. Przyjeżdżają tutaj mieszkańcy Krakowa i nie tylko. Również turyści z całej Polski i zagranicy. A teraz zapraszam Cię do obejrzenia nieruchomości w Lanckoronie, którą mam na sprzedaż.
Nieruchomość znajduje się w bliskiej odległości od klasztoru w Kalwarii Zebrzydowskiej oraz rynku i ruin Zamku Lanckorońskiego. Jest to dom drewniano-murowany z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, położony na pięćdziesięciopięcioarowej działce. Teren działki w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego przeznaczony jest pod budownictwo jednorodzinne, letniskowe i pensjonatowe. Położony jest w cichej i spokojnej okolicy, otoczony zielenią i licznymi pensjonatami.
Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli tak jak ja widzisz potencjał w tej nieruchomości, to zapraszam Cię do kontaktu.